No cześć, ja jestem zio, witam was bardzo serdecznie w dość nietypowym materiale i w sumie takim materiale, który nigdy miał nie pojawiać się tutaj, słuchajcie. Nie oceniajcie pochopnie tego, co mówię. Nie zostawiajcie łapki w dół i wychodzicie ze względu na to, co zobaczyliście na miniaturze lub w tytule. To jest moja prośba. Zacznijmy od tego. Słuchajcie, nie przeszkadza mi sukces, nie przeszkadza mi to, że komuś się udaje, nie przeszkadza mi to, że fajnie, łapią wyświetlenia, super, świetnie, naprawdę trzymam kciuki, niech każdy sobie robi, słuchajcie, ale pod warunkiem, że robi to we własny sposób, nie kradnie. I właśnie, przeszkadza mi kradzież, przeszkadza mi to, że ostatnio na YouTubie pojawiła się straszna moda, nie tylko, słuchajcie, w Minecrafcie, ale ogólnie wszędzie pojawiła się straszna moda na kradzież, po prostu bezczelne podwalanie miniatur od innych osób. Nie tylko miniatur, konceptów na filmy, konceptów w filmach, konceptów w grach i tak dalej. I na moim taki jakby celownik tutaj będą dwie osoby leciały, które zresztą pewnie już wiecie, <laughs> które to są osoby. I słuchajcie, o co mi tutaj tak naprawdę chodzi? Nie chodzi mi o to, żebyście poszli i zdislajkowali im filmy. Nie chodzi mi o to, żebyście hejtowali ich jakoś potężnie. Chodzi mi o to, żebyście widzieli to, co oni robią. I żebyście oceniali ich przez to, co oni robią. Bo to, słuchajcie, jest niemoralne. To jest... Słuchajcie, wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś podchodzi do was bezczelnie, bierze wasz, nie wiem, telefon na przykład i idzie sobie. I już nie oddaje wam telefonu, bo wam po prostu wziął i ukradł. Własność intelektualna, słuchajcie, to jest własność niemalże tak samo jak własność materialna. Ma taką samą wartość, może rzeczywiście, no nie sprzedamy może samej miniatury, jak telefonu na przykład w Lombardzie, ale jest to coś, co ma swoją wartość i osoby, które tego nie widzą, to są po prostu osoby, które nie mają żadnej moralności, nie mają sumienia i to jest ten największy problem. Słuchajcie, złodziej psuje reputację twórcy. To jest taki mój przewodnie hasło ogólnie, które gdzieś tam sobie założyłem do tego odcinka. I osoba taka jak GPlay, czyli osoba, którą mamy w tym momencie na ekranie, słuchajcie, Minecraft GPlay, czyli pierwszy wspaniały, cudowny twórca, tutaj w cudzysłowie mówiąc, który pojawił się ostatnio na YouTubie z powrotem po bardzo długiej przerwie. Wiecie, trzymałem kciuki, żeby naprawdę ekstra fajnie wróci, będzie nowy twórca, może uda się jakiegoś crossa fajnego zrobić albo coś. I początek fajny miał, zaczął robić jakieś tam prezentacje modów, jakieś tam takie pierwsze rzeczy, wiecie co, ja tutaj pewnie nawet nie doskroluję do tego miejsca, bo on już zaczął tyle filmów wrzucać teraz, że po prostu się nie da. I to jest najzabawniejsze, że te filmy w większości przypadków to nie są jego filmy. Znaczy, no nie mówię, filmy nagrał on, ale koncept na film, miniatura filmu, to co się zawiera w filmie, nie jest nic tak naprawdę wymyślone przez niego. Wszystko jest tutaj podwalone. I właśnie, słuchajcie, pierwszym przykładem takim bardzo fajnym, który po prostu, no żeby to nie było, że rzucam słowa na wiatr, żeby wam to zobrazować. Kaktus Dom versus Wielka Skrzynia Dom, Minecraft GPlay versus Vito Challenge. I mamy na drugim ekranie, znaczy na drugim oknie, słuchajcie, Cactus House versus Giant Chest House. W tłumaczeniu dosłownym jest to dokładnie to samo. I zrobił to Manucraft 4 tygodnie temu. A ten kaktus dom wleciał jeden dzień temu.
To świadczy o tym, słuchajcie, że zostało to podwalone. Już pomijając to, że to jest po prostu duża różnica w czasie i kolejność czasowa, że tak powiem, chronologiczny układ. Chodzi mi o to głównie, że ta miniatura jest podwalona. Słuchajcie, 1 do 1. Jeśli przyrównamy sobie jedną miniaturę i drugą, obrócimy ją lustrzanie, zobaczycie, że ta miniatura się pokrywa w 95%. No oczywiście, żeby nie było zaraz, że można im zarzucić kradzież tutaj, w tym przypadku Gplayowi, to trzeba było dokleić własny VS i dwie strzałeczki, ale wiecie, wszystko jest takie samo jak było. Otwieramy film i w filmie oczywiście nie dowiadujemy się tego, od kogo jest pomysł, nie wiemy nic na ten temat, bo oczywiście zostało to wszystko pominięte, nieważne, że ktoś wcześniej sobie to wymyślił, ważne, że my możemy sobie wziąć to za darmo, wykorzystać i tak dalej. I tych filmów, słuchajcie, u Gplaya mamy kilka. Instant Blocks jest tutaj świetnym przykładem. Jeśli wpiszemy sobie Instant Blocks mod, dokładnie tak samo jak jest tam napisane. <gasps> O, czekajcie, to jest Gplaya, ale gdzieś tutaj zaraz będziemy mieli, o proszę. Ja nie mogę, ta miniatura jest taka sama. Ciekawe, nie? Znaczy tutaj nie chodzi mi, rzeczywiście to jest może inny screenshot, żeby tutaj nie było, że ja zarzucam kradzież. Miniatura nie jest skopiowana 1 do 1, ale ujęcie, które jest na miniaturze, ułożenie napisu Instant Blocks jest dokładnie w tym samym miejscu. Także macie kolejny przykład tutaj świetny. Kolejny przykład, największy crafting table w Minecraft. Tutaj możemy wpisać sobie biggest, przetłumaczmy po prostu, wiecie, nawet dosłownie. Crafting table. Zobaczmy, co nam wyskoczy. O, proszę! No patrzcie! No to dokładnie taka sama miniatura nawet. Nawet takie same miecze, mam wrażenie, tutaj się pojawiają. No jest to po prostu coś słabego. I tak, żeby nie było, nie chodzi mi tutaj tylko o jednego twórcę, ale mamy także drugiego twórcę, który pisał do mnie kiedyś, słuchajcie, z rzeczą, nagrajmy wspólnie, fajnie będzie, naprawdę, zróbmy wspólny materiał i tak dalej. No to ja pisałem fajnie, no to się ustawmy. I ustawialiśmy się, słuchajcie, przez 3 miesiące, przez 3 miesiące nie udało mi się nagrać, za co jestem teraz wdzięczny losowi, że do tego nie dotarło. Dlaczego? Mamy pierwszy film, który mi się wyświetlił po wpisaniu Vito. Dom z lawy versus dom z wody. To teraz wpiszmy sobie lava house versus water house. Enter. O, patrzcie jak wspaniale. Tutaj, o, w tym miejscu mamy najbardziej pokazany przykład tego, jak bardzo można mieć w dupie, słuchajcie, prawa autorskie, jak można mieć to po prostu gdzieś i pokazać, jak bardzo można oszukać. I wiecie, po prostu patrzcie na to. Czasami warto sprawdzić sobie, a jeśli coś takiego zaczyna się powtarzać nagminnie, to znaczy, że taka osoba naprawdę już chyba po prostu postradała trochę zmysły. Nie bardzo ma świadomość tego, co robi. I chyba naprawdę przesłania Hype, słuchajcie, przesłaniają wyświetlenia i kasa również też przesłania wszystko inne, bo nieważne są wartości moralne, nieważne jest to, że ktoś wcześniej się napracował, żeby zrobić sobie taką miniaturę. Nieważne, że ktoś wymyślił pomysł na film, że ktoś zrobił sobie pomysł na film, nie wiem, czy tutaj Manucraft był pierwszą osobą, chociaż wygląda mi na to, że tak, bo tutaj pozostałe osoby również podwalały. Ale no jednak Vito, słuchajcie, wygrał wszystko, bo Vito nawet nie zrobił własnej miniatury. Vito wziął oryginalną miniaturę, odwrócił ją lustrzanie, dodał versus i strzałeczki i świetnie. Wejdźmy na kanał Vito zatem i zobaczmy kolejną wspaniałą rzecz, którą zauważyłem i powiem szczerze, że jest to chyba najlepsza rzecz, jaką można zrobić, słuchajcie, po prostu sparafrazowanie sobie czegoś po prostu ekstra. Wpiszmy sobie Tsunami Minecraft i teraz mamy tutaj bardzo fajną miniaturkę. Mamy Vito Minecraft jako pierwszy, nie? Fajnie wygląda. Mamy tutaj jakąś miniaturę, ale zaraz, bo ta miniatura, mamy na lewym ekranie tą miniaturę, to jest dokładnie ta, ona wygląda dokładnie tak samo jak ta miniatura. U Vito ten film pojawił się tydzień temu. U Tsunami, u tego Atlantic Crafta 3 tygodnie temu ten film o Tsunami się pojawił. I co jest najzabawniejsze, słuchajcie, to nie jest własna miniatura. To jest miniatura, która jest skopiowana. Ma powycinane obiekty, jak widzicie idealnie ten domek z tą samą postacią, tylko tutaj zostały dodane blond włosy, no bo oczywiście dziewczyna Vito wygląda odrobinę inaczej. Jakbym dał rude włosy, no to ludzie by pomyśleli, może by zauważyli, że ukradzione. Przesunięty domek na drugą stronę ekranu, fale tsunami znalezione prawdopodobnie gdzieś w Google i też wrzucone sobie w tło. No ale w każdym razie, słuchajcie, i koncept, i wszystko jest podwalone. I co jest najzabawniejsze? Otwieramy film Vito, słuchamy i nie ma ani słowa na temat tego, że pomysł został wykorzystany wcześniej, że ktoś inny wcześniej pomysł sobie gdzieś tam stworzył czy wymyślił. Kolejna rzecz, słuchajcie. Wystarczy chwilę pogrzebać. Zajęło mi to dosłownie <laughs> 30 sekund. Baza versus Zombie Tsunami Challenge. Po czym mamy Atlantic Craft. Zombie Tsunami Base Challenge. Tak samo napisane, dokładnie to samo. I co jest najzabawniejsze, słuchajcie, spójrzcie na dolną miniaturę, to jest oryginał, bo wrzucony jest wcześniej. Tutaj mamy 2 tygodnie, tu mamy 4 dni. A u góry, żeby już nie było, że jest podwalone 1 do 1, postanowił przerysować, tak. Przerysujmy dokładnie tak samo, mamy dokładnie tego jednego zombiaczka, który znajduje się w tym miejscu, on jest przerysowany i przekopiowany 3 razy. No i słuchajcie, to jest dzisiaj właśnie robienie własnych filmów, także tutaj Vito, Gplay świetnie udowadniacie nam, jak bardzo można zniżać się do poziomu błota i jak bardzo można pokazywać, że przestępstwo jest legalne, no bo w końcu to jest kradzież. Kradzież własności intelektualnej, co tam, no przecież słuchajcie, nikogo to nie obchodzi. I kolejna rzecz, jaka mnie utknęła, to już nie chodzi o same miniatury, ale u Gplaya mamy jeden film, konkretny jeden film, który mnie strasznie zainteresował. Mianowicie jest to film o pułapce na kurczaki. To jest jeden konkretny film, wiecie, ja nie oglądałem dużo filmów u niego tak naprawdę i jeśli znajdziemy sobie Chicken Trap Minecraft. Tutaj znajdziemy sobie u Magma Musena ten film 9 miesięcy temu. U Gplaya ten film jest niespełna miesiąc temu wrzucony. I co jest najzabawniejsze, pokazuje on dokładnie tę samą pułapkę, która została stworzona i jest autorską pułapką zrobioną przez Magma Musena. Ale co z tego? Bo u Gplaya
A dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób możecie zrobić właśnie pułapkę, do której będziecie mogli łapać wasze kurczaki. W sumie
i tyle. Pokażę wam pułapkę, do której będziecie mogli łapać wasze kurczaki. Rozwijam opis, szukam. Nic. Patrzę w kartę. Nie ma karty nawet. Widzicie? <laughs> Jeszcze nie wiedział, że karty wtedy można było używać. No a słuchajcie, w komentarzach ludzie piszą, że spoko są filmy, że jest fajnie, że wszystko spoko. Że ruchy są spoko, że fajna pułapka. Słuchajcie. Coś tu jest chyba... O, ale jest ktoś, kto zauważył. Gplay odgapiasz od Magma Musen. I to jest to, słuchajcie, że są osoby, które to widzą. Osoba, która napisała, no i co? Wiele youtuberów robi na kanale te pomysły, bo są popularne i znane. Nie są popularne i znane, są wymyślone przez Magma Musena, a to, że ludzie to kopiują bezczelnie, nie podając autora, to jest kradzież. I teraz moja prośba jest taka, słuchajcie, bo to nie chodzi o to, żebyście wy poszli, zhejtowali, zostawili łapkę w dół pod ich filmami czy coś, tylko chodzi mi o to, żebyście widzieli. I jest to również apel do ciebie, Vito, i do ciebie, Gplay, bo ja wiem, że wy będziecie widzieć ten film, bo przecież takie rzeczy rozchodzą się w takim tempie, że to jest niemożliwe, żebyście wy nie zobaczyli. Jaką wy macie czelność nazywać się twórcami? Jaką wy macie czelność w ogóle coś tworzyć na tym? I no, moja jedna, jedyna prośba, po prostu zmieńcie się. Tyle. Ja nie hejtuję was tutaj, nie mówię wprost, że jesteście źli i tutaj jakieś epitety brzydkie w waszą stronę rzucam. Ale jesteście złodziejami. To jest kradzież. I słuchajcie, nieważne co byście wzięli teraz na swoją obronę, po prostu ukradliście. Nie jesteście jedyni, ja wiem, ale jeśli chodzi o wszystkich, którzy teraz się pojawiają, to wy najbardziej pokazujecie to, jak bardzo bezkarnie i bezczelnie można to robić. Słuchajcie, to było na tyle. Możecie pisać w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie na temat kradzieży. Wiem, że jest dużo więcej osób, które były, ale no mówię, to jest dwójka, która idealnie po prostu teraz odwzorowuje wszystko. Oni to robią tak bardzo intensywnie i tak bardzo bezczelnie, że po prostu no nie da się tego nie zauważyć, ani nic. Napiszcie wasze przemyślenia, co wy o tym sądzicie. Słuchajcie, unikajcie komentarzy, ej, ale zio, ty to jesteś zły i w ogóle, bo ty ich hejtujesz. Nie, ja ich nie hejtuję, słuchajcie, ja pokazuję po prostu prawdę, staram się pokazywać to, jak bardzo bezczelnym można <laughs> być w kradzieży, w popełnianiu przestępstwa i w ogóle. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie i cześć!